Dobry wieczór Państwu. W imieniu organizatorów Buskiego Samorządowego Centrum Kultury oraz Stowarzyszenia Autorów ZAiKS witam Państwa na wystawie, na wernisażu wystawy Twarze ZAiKS-u. Chciałbym przedstawić i witam serdecznie naszego pana burmistrza Piotra Kaczochę. Oddaję oraz autorów niektórych prac, współautorów, pana Zbyszka Furmana i pana Marka Szymańskiego. Bardzo proszę pana burmistrza o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór Państwu. Mam ogromny zaszczyt powitać Państwa na dzisiejszym wernisażu wystawy Twarze ZAiKS-u. Bardzo się cieszę, że Państwo do nas dołączyliście. No i myślę, że będziecie po prostu dobrze się tutaj bawić. Twarz, bo o twarzach tutaj będziemy mówić, twarze będziemy oglądać. Twarz to zwierciadło duszy. Więc tak naprawdę oglądając te zdjęcia, zaglądamy trochę do duszy tych osób, które w tych zdjęciach są prezentowane. Myślę, że to będzie bardzo ciekawe przeżycie dla nas wszystkich, a dla Państwa w szczególności. Bardzo chciałbym na dzisiejszym wernisażu powitać dwóch mistrzów fotografii. To jest pan Zbigniew Furman i pan Marek Szymański. Bardzo dziękuję, że Państwo, panowie dołączyliście do nas. Również chciałbym szczególnie podziękować tutaj organizatorom, współorganizatorom tej wystawy, czyli pracownikom BSCK, a w szczególności panu Danielowi Piwowarczykowi, który no, w zasadzie dzięki jemu i dzięki jego pasji, dzięki jego determinacji ta wystawa doszła do skutku. Także zapraszam Państwa do oglądania tych twarzy, obserwowania emocji, które wyrażają. Bawcie się, proszę Państwa, dobrze i przekazuję głos panom mistrzom fotografii.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że Państwo tutaj są z nami. Zanim o samej wystawie, to kilka słów o Stowarzyszeniu Autorów ZAiKS. Proszę sobie wyobrazić, że w 1918 roku, czyli w ubiegłym stuleciu, kilka osób bardzo znanych, bo między innymi byli to Jan Brzechwa, Julian Tuwim, Antoni Słonimski i wielu jeszcze innych, Wpadło na pomysł, żeby założyć organizację, która będzie chronić prawa autorskie. I w 2018 roku obchodziliśmy stulecie istnienia Stowarzyszenia Autorów ZAiKS. W związku z tym okrągłym jubileuszem nasza sekcja, sekcja dzieł fotograficznych, która zrzesza świetnych fotografików, nie mówię o sobie,
Ani o mnie.
<laughs> postanowiliśmy tą okrągłą rocznicę uświetnić zrobieniem ciekawej, mam nadzieję, wystawy, czyli siłami twórców ZAiKS-u, czyli siłami autorów sekcji dzieł fotograficznych, fotografowaliśmy naszych kolegów po fachu, jeśli mogę tak powiedzieć, po fachu w sensie autorów sztuk kultury, tak w szerokim tego słowa znaczeniu. I niektóre postaci były już w archiwum, niektóre nie żyły, tutaj zresztą kilka jest takich osób na zdjęciach, a większość żeśmy ad hoc zaczęli fotografować i praca została podzielona na kilku z nas. Zdjęcia są jak gdyby wypadkową czasu, miejsca, sytuacji, w jakiej się mogliśmy znaleźć. No, przede wszystkim również pewnej otwartości, jeśli tak można powiedzieć, na zabiegi fotograficzne ze strony osób fotografowanych. Także to wszystko po prostu, te wszystkie okoliczności, o których mówię, trzeba brać pod uwagę, oceniając te zdjęcia. Może ja oddam koledze Zbyszkowi Furmanowi, to by jeszcze coś dopowiedział.
Bardzo serdecznie dziękuję, że zechcieliście Państwo przyjść w ten upalny, piątkowy, wakacyjny wieczór. To dla Państwa należą się ogromne brawo. Dziękujemy bardzo. A teraz jeszcze parę słów o naszej pracy, ale nie jak powstawało zdjęcie, jaka przesłona i gdzie się to działo. Mianowicie my mamy pewnego rodzaju kumulację.
Ta kumulacja polega na tym, że jak Państwo spojrzycie na każde z tych zdjęć, to są najwybitniejsi z najwybitniejszych. A my mamy to szczęście, my fotografowie, mamy to szczęście, że możemy z nimi rozmawiać, przebywać i proszę mi wierzyć, że to nie jest 15 minut i do domu. Często są to całe godziny i największą wartością, poza tym, co tutaj Państwo widzicie, największą wartością dla fotografa oczywiście jest obraz, ale największą wartością dla nas jest możliwość przebywania z tymi osobami i rozmawiania z nimi. A poprzez naszą pracę Państwo też z nimi przez chwilę porozmawiacie. Życzę Państwu miłego wieczoru, ale nie tylko tego wieczoru, następnych wieczorów. Wszystkiego najlepszego. Jeszcze jedna uwaga, mianowicie nie ten zestaw, ale zestaw pod tytułem Twarze ZAiKS-u ozdabiał foyer oraz korytarze Teatru Wielkiego w Warszawie w setną rocznicę powstania ZAiKS-u. A również muszę Państwu powiedzieć, że ta wystawa jeździ po największych, najbardziej prestiżowych galeriach w Polsce oraz taką, jaka jest właśnie galeria w Busku. Dziękujemy.